Mało patriotycznie, ale nie zaufałem polskiej pogodzie i wakacje spędzam na południu Europy. Nie zapomniałem oczywiście o filmach, więc dzisiaj o 18:00 szczególnie mocno Was zapraszam na kanał. Film będzie inny niż wszystkie, nostalgiczny, wspomnieniowy, trochę historii, początki driftingu w Polsce, sporo materiałów archiwalnych, oczywiście też nowe, gość specjalny, mój przyjaciel Maciek Polody, więc będzie co oglądać, będzie co wspominać, szczególnie dla starszych widzów. Drugi temat, o którym też nie chciałem zapominać, to przegląd aukcji. Fajnie się przyjęła ta formuła. Podobało Wam się to. Niestety w związku z urlopem nie zdążyłem przygotować na ten tydzień pełnego materiału. Przy okazji taki handlarski protip. Sierpień to dla całej Europy są wakacje, więc dużo osób wyjeżdża, a samochody dalej są w sprzedaży, więc ceny spadają. Ubezpieczalnie też chcą się pozbyć tych samochodów i może coś Wam wpaść w dobrych pieniądzach. Ja zachęcam też do licytowania, a przede wszystkim zapraszam na kanał. Do zobaczenia, hej, wszystkiego dobrego.